Witajcie kochani. Słuchajcie, zrobiłam sobie dzisiaj, odłączyłam moje karty, bo ja i tak je traktuję jako tarota. <laughs> Ale lubię te obrazki, one do mnie jakby przemawiają, więc odłączyłam je dzisiaj od energii tarota jako takiego. Mam nadzieję, że to zadziała. Znaczy, no, oczyściło się, pokazało, więc zobaczymy, co będzie z tym. Prosiłam o to po prostu, żeby w energii światła działały silniej i po prostu tyle. Były w moich rękach a, narzędziem światła. O, o to. Dobra. Um, może powinnam zrobić ogólnie takie na początek przywitanie. Kochani. Yy, grudzień jest, yy, będzie interesującym miesiącem pewnie. Nie mam pojęcia, jak to się energetycznie rozłoży, jestem właśnie sama ciekawa, zobaczymy, ale na pewno bardzo ważnym momentem tego miesiąca dla mnie osobiście i myślę, że to jest bardzo silna energia, jest dwudziestego pierwszego grudnia. Eee, tam się coś zmienia, ja nie wiem co, nie będę Wam tutaj kombinować, że wiem, ale po prostu silnie czuję, że to jest moment, w którym jakby energia zacznie się inaczej toczyć. Eee, widziałam tu takie filmiki tam dziesiąty dziesiąty, jedenasty jedenasty, że to jest jakaś brama i pewnie jest, tak? Ale ja jakby tego energetycznie nie czuję dużo, ale ten dwudziesty pierwszy, no czuję, że to będzie coś dużego. No zobaczymy, jak to pokażę też w czytaniu, tak? Dobra. Witajcie kochani. Czas na koziorożce. Na koziorożce czas. A grudzień. No to lecimy ogólnie. Nie wiem jak wy, ale ja się od wczoraj czuję naprawdę pff, tak jakby spokój we mnie wpłynął. Już tą pełnię czuję najwyraźniej w tych bliźniętach. Aż się zdziwiłam, bo tak się właśnie uspokoiłam i gdzieś tam ktoś mówi, o, że te bliźnięta przynoszą spokój. Mówię, no kurde, no przynoszą. <laughs> Ja to czuję. Bardzo fajne. Medytowałam sobie dzisiaj też w nocy, bardzo fajne uczucie. Polecam. O, mamy Pachamama, Blade i The Johnny. Okej, słuchajcie. To jest opiekunka ziemi. Pachamama. W jakiejś tam kulturze jest to po prostu taka opiekunka ziemi. I ona jest przepiękna, mądra.
Yy, przyszło mi, ona jest w lasach, no ale ona jest wszędzie, tak? Ona jest w naturze. Yy, tutaj drugą kartę macie takie odcięcie się od czegoś. Dla mnie ta karta zawsze oznacza. I podróż. Podróż w głąb siebie, ale też takie zaopiekowanie się sobą. Nie wiem, czy widzicie na tej karcie, ona się przytula wręcz, tak? I taka mądrość, to słowa mądrości i światło nad wami. No więc przed wami, kochani, podróż w naturę i w coś nowego, skoro jest odcięcie. Eee, dobra. Co ten miesiąc ogólnie ma do powiedzenia? Jaka jest lekcja dla was na ten miesiąc, tak? Hmm. Przez chwilę było odwrócone, więc skoro jest to czytanie ogólne, więc powiem w dwóch wersjach. Eee, to jest taka karta dla mnie silnie powiązana z czakrą serca, czyli z miłością, z miłością do siebie, z miłością do innych, ogólnie z miłością po prostu taką bezwarunkową bardziej niż romantyczną, powiedziałabym. Dlatego jest to as, więc jest to początek nowego cyklu, ale zobaczcie, jest też to gwieździste niebo z tyłu, widzicie to? Ona jest po prostu, cała tutaj energia, wszystko jest skupione na tym sercu i tutaj jest też um, woda, czyli energia, e, znaczy ta um, emocje. Ale to jest taki mikroświat cały, nie? Wiecie? No to jest po prostu to podkreślenie jeszcze raz tej podróży dla mnie, ale takiej podróży w głąb siebie, podróży... I zobaczcie, to się powtarza zupełnie, ta energia jest w ogóle powtórzona w tych dwóch kartach. Też jest skupienie właśnie, te ręce są tak samo ustawione i ona też ma tutaj czakrę serca, z tego co ja pamiętam, tak? Tutaj też jest serce podkreślone. No słuchajcie, piękna karta, piękna, bo to jest takie zdanie sobie sprawy z miłości, co to on, co ona znaczy dla nas, tak? To jest otwarcie serca, to jest zaopiekowanie się sobą, przytulenie siebie. Piękne, piękne. Do tego macie kartę Świat. Świat, czyli wszystko jest dla Was dostępne. To jest pełnia, tu jest spełnienie, tu jest coś, to wszystko ma was, to Was prowadzi, a pod spodem jeszcze jest zwycięstwo. To jest karta, która, wiecie, to jest takie pójście w dobrym kierunku po prostu, odnalezienie siebie, odcięcie się od czegoś, zaopiekowanie się sobie może tak jak ta, takim, taką, z taką bezwarunkową miłością, tak jak Matka Ziemia jakby, czy ta bogini Matki Ziemi opiekuje się nami, Matką Ziemią, jaką taką bezwarunko-, z bezwarunkową miłością, wiecie, to jest takie piękny przekaz. No dobra, co jest przestrogą jakby? Od razu wyszło. To jest zakończenie cyklu. I tutaj mimo, że jest jeszcze ten smutek, tutaj się pałęta, te ptaki, to ona już idzie w coś jaśniejszego, piękniejszego, już jest gotowa na to, tak? I przestrogą jest, żeby się z tym jakby nie, nie wahać. Nie wahać się po prostu, iść w to światło, zostawić te ptaki. Co wam, po co wam te ptaki? Co one wam dają? Iść w to światło, w to zwycięstwo, w to zaopiekowanie się sobą. Bardzo fajne. Otoczenie.
I to mi od razu mówi, bo dużo ludzi patrzy pod kątem, pod, pod kątem związków, no może nie na tym kanale, ale <laughs> tutaj mi mówi od razu, ee, zrób w związku to, co jest dla Ciebie najlepsze. No dobrze, mm, otoczenie. W otoczeniu jest jakby balans. Tutaj na zewnątrz nie ma nic, co by Wam przeszkadzało, mm, ale też jednocześnie nic, co by Wam super pomagało. To jest bardziej na takiej zasadzie, że tam ta energia na zewnątrz jest bardzo neutralna. Tutaj nie ma nic, co by Wam przeszkadzało ani pomagało po prostu. Co jest w Was? No, wy próbujecie złapać równowagę z kolei, która jest na zewnątrz, ale nie bardzo w Was. <laughs> Ale tutaj jest takie, bo ona mi się tak przechyla, tak, wiecie, bo tutaj jest jasność na górze, ciemność na dole, nie? Tak jakby byście już zdecydowali, widzę tutaj, już jest zdecydowane, że ja idę na, jednak w tą jasność, ale jeszcze coś nas ściąga w dół, tak? Co nas ściąga w dół? Się spytamy. Lęki, bardziej stres, bardziej lęk o pieniądze, tak jakby, że może zabraknąć, tak? Za co być wdzięcznym? Uj, latają te karty i latają. I jeszcze raz wybierzemy, bo za dużo ich wypadło, żebym ja z tego mogła sobie po prostu tak... Wiecie, nie ma co z chaosu wybierać. Jeszcze raz sobie wybierzemy. Za co mogę być wdzięczny? To jest, słuchajcie, piękna karta. To jest karta też koń-, no, pełni bardziej, nie jest końcu cyklu, cykla, koń-, kończącego się cyklu, bardziej pełnia, takie zobaczcie, to jest szczęście. Z kimś, dużo emocji, też duma jakaś, jakby coś, co zostało osiągnięte w rodzinie może też, ale to może to oczywiście dotyczyć też pracy. No, cokolwiek żeście, cokolwiek tam macie w sobie koło siebie, możecie być z tego naprawdę dumni. To, co zrobiliście jakby sami, tutaj jest duma. Tutaj w ogóle nie wiem, czy widzicie, to są dwie kobiety z tymi dziećmi. <laughs> Tak fajnie jest pokazane. Są dwie kobiety z dziećmi. To nie jest mąż i żona, to są dwie kobiety, więc może tutaj głównie chodzi o jakąś przyjaźń, powiem Wam, że z tego może być, być dumni. Co z przeszłości jakby, tak? Co należy odpuścić? Tam coś odchodzi, a Wy jakby jeszcze marzycie, że to się ułoży, ale tutaj jest tak jakby taki przekaz odpuść. No i druga karta. Dwo, dwie karty, słuchajcie, takich marzycieli. Takiego nie... Takiego, że a może to się jeszcze naprawi. Coś Wam się ewidentnie psuje, nie wiem, czy to jest w sferze związku, czy materialnej, a Wy jeszcze marzycie, to bardziej czuję taką relację z kimś gdzieś tam bardziej, chociaż to wiecie, ogólne czytanie znowu. Ale coś tam, na co macie nadzieję, że, że już się na-, ułoży, a już się psuje, widzicie to, że się psuje, to należy odpuścić, jest powiedziane, tak?
Na co się otworzyć? O, widzicie, i to jest piękna karta, to, bo to jest karta bycia w prawdzie ze sobą. Tutaj nie ma ściemniania, słuchajcie. Tutaj jest coś, co trzeba po prostu pożegnać i tyle. Spojrzeć na siebie, na ten świat wokół siebie z prawdą. To jest taka bardzo silna karta mówiąca o takiej bardzo racjonalnym, czystym spojrzeniu, odcięcie wszelkich bzdur, tak jak ten miecz, który macie tu ogólnie. I też z mądrością, znowu się powtarza symbol mądrości, ta sowa, tak. A te wszystkie ptaki tutaj jakby, ten nietoperz, ten to jakieś coś tam, tutaj też coś fruwa, to jest takie bardziej dla mnie, że wy jeszcze jakby ważycie, oceniacie to wszystko, to jest takie, wiecie. Ale tutaj podkreślone, jak coś wam nie idzie, odchodzić z tego. No właśnie, tak jakbyście, bo też taka karta wyszła, jakbyście walczyli o coś, kombinowali jak to naprawić, a tutaj ewidentnie mówi odpuść, koniec tego, to już jest dość, tak? Na co się otworzyć? Na drugą drogę jakby. Mm, bo to jest taka karta właśnie, widzicie, te ptaszyska fruwają, ona nic nie widzi, ale ma dwie drogi tutaj już. Mm, I ta karta mi jakby pokazuje, że wy cały czas blokujecie tą drugą drogę, chociaż jakby was pcha wręcz w nią, wiecie, to jest takie uczucie. Dobrze. Możliwy wynik. Z czego mogę sobie wziąć ten możliwy wynik? Z pięknych nowych kart. Możliwy wynik. Jak to się może potoczyć? Bo też pamiętajcie, że to jest tylko, podkreślam, to jest tylko energia jakby, która jest na przyszły miesiąc. Ogólnie dla wszystkich, więc tym bardziej bardzo ogólnie. Tutaj nie ma żadnego, że tak musi być. To wszystko jest bardziej jako rada, tak? Żeby na to spojrzeć z takiej, a nie innej perspektywy. I macie kartę. O, piękna, piękna karta. Uwierz w, w, w Divine Detours, to jest like, takie boskie jakby przekierowanie. Uwierz w to, że jak cię pcha na jakąś inną drogę, to to jest dobra droga dla ciebie, tak? Uwierz w to, że jesteś przekierowywana w odpowiednim kierunku. Jaka piękna karta w ogóle, spójrzcie na nią, spójrzcie. To jest piękna, delikatna moc, ale bardzo taka cudowna. Jaka ufność jest w tej karcie. I moc jednocześnie, ale delikatność, bez narzucania innym jakby. To jest olbrzymie piękne ciepło, tutaj jest piękna, słuchajcie, energia. Tutaj nie ma się czego bać. Piękne karty. Piękne, piękne. Wezmę wam jeszcze jedną kartę, taką jakby Co jeszcze jest do przekazania? Te karty mają tak cudowną energię, słuchajcie, te karty tych e, zwierząt. <laughs> Naucz się z przeszłości. Ucz się z przeszłości. To jest e, jakby mm, zwierzę słoń, tak? Ucz się z przeszłości, ale zobaczcie, co ta karta mówi. Jeżeli masz jakieś wątpliwości gdzieś, to zobacz w przeszłość. Próbowałaś to już kiedyś naprawić? Udało się? Jak się nie udało, no to masz tę odpowiedź, proszę bardzo. Robiłaś coś w przeszłości, to, to powiedzmy to, co teraz powtarzasz, tak? E, sprawiało ci to satysfakcję, przyjemność? Nie, no to masz odpowiedź. Druga droga na ciebie czeka i uwierz w to, że to jest przekierowanie w odpowiednim kierunku. To jest wszystko. Piękne czytanie. Pozdrawiam serdecznie. Miłego grudnia.